Myślicie, że gepard, który osiąga setkę w trzy sekundy, a jego prędkość maksymalna to zmierzone sto dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę, czyni go najszybszym zwierzęciem na świecie? Nic bardziej mylnego. On zajmuje dopiero dwunaste miejsce na świecie, przy czym do miejsca pierwszego brakuje mu lat świetlnych. Oglądajcie ten odcinek do końca, mam nadzieję, że okaże się dla Was ciekawy. Miejsce dziesiąte. Białozór. Inaczej sokół norweski. Ten przepiękny ptak jest ptakiem częściowo wędrownym, występującym głównie na półkuli północnej, czyli Ameryka, Skandynawia, Islandia, Finlandia i Rosja. W Polsce zauważono go łącznie dwadzieścia razy, prawdopodobnie jedynie przelotem. Ten ptak ważący do dwóch kilogramów, żywiący się kuropatwami i kaczkami, potrafi rozpędzać się do stu dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę podczas polowania. Miejsce dziewiąte. Makaira czarna. Makaira to ryba występująca w tropikalnych i subtropikalnych obszarach Oceanu Indyjskiego i Pacyfiku. Potrafi mieć nawet pięć metrów długości i ważyć siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Jest to zatem jeden z największych marlinów oraz jedna z największych ryb kostnych. Dodatkowo jest jednym z najszybszych gatunków ryb, notabene bardzo cenioną przez rybaków, osiągającą prędkość do stu dwudziestu dziewięciu kilometrów na godzinę. Miejsce ósme. Gęsiec. Z kolei na miejscu ósmym mamy gatunek dużego ptaka wodnego. Kto by przypuszczał, że taki ptak znajdzie się w takim zestawieniu? Ważący w skrajnych warunkach dziewięć kilogramów, ptak ma długie nogi i w odróżnieniu od kaczki ma większą twarzową czerwoną łatkę. Różni ich też osiągana prędkość. Ten tutaj potrafi rozpędzać się do stu czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Miejsce siódme. Gołąb skalny. Przedziwny ptak występujący głównie na wyspach takich jak Wyspa Wniebowstąpienia, Wyspa Bożego Narodzenia, Galapagos, Wyspy Zielonego Przylądka czy Karaiby. Jest on sporawych rozmiarów jak na ptaka z tego zestawienia. Ma czasem metr długości, waży półtora kilograma, ale i to nie stanowi dla niego problemu, by rozwijać maksymalną prędkość stu czterdziestu dziewięciu kilometrów na godzinę. Miejsce szóste. Fregaty. Jest to rodzina ptaków morskich, które występują we wszystkich oceanach tropikalnych i podzwrotnikowych. Pięć istniejących gatunków sklasyfikowano w jednym rodzaju. Wszystkie one mają głównie czarne upierzenie, długie, głęboko zakrzywione ogony, a samice dodatkowo mają białe podbrzusza. Samce natomiast posiadają charakterystyczny czerwony woreczek, który nadmuchują w sezonie lęgowym, aby przyciągnąć samice. Ich skrzydła są długie i spiczaste i mogą rozciągać się do około dwóch metrów. Ich prędkość maksymalna to sto pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Miejsce piąte. Molosek brazylijski. Molos brazylijski to gatunek nietoperza, jest gatunkiem wędrownym i owadożernym. Gdy je spotkacie, uważajcie, wędrują w koloniach złożonych nawet z milionów osobników. Najczęściej spotykany w Ameryce, ale i nie tylko. W Urugwaju na przykład ten gatunek jest eksterminowany, gdyż jest ich całe mnóstwo i rząd uważa je za plagę. Jest to również niesamowicie szybkie stworzenie. Prędkość, jaką potrafi osiągnąć, to sto pięćdziesiąt pięć do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Miejsce czwarte. Kobuz. Kobuz jest sokołem, gatunkiem średniej wielkości ptaka drapieżnego. Występuje w Azji, Japonii oraz Europie. Kobuz jest uważany za jednego z najbardziej sprawnych ptaków szponiastych. Ma mniej więcej trzydzieści pięć centymetrów długości i dwa razy większą rozpiętość skrzydeł. Waży trzysta gramów. Latem najczęściej spotkać je możecie na bagnach w dużych skupiskach. Jest prawdziwą petardą, rozpędzającą się do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Miejsce trzecie. Igłosternik białogardły. Występowanie tego ptaka określa się na południowo-wschodnią Azję. Jest niewielkim stworzeniem, jego długość ciała ma mniej więcej dwadzieścia centymetrów, a masa samców to niewiele ponad sto gram. Niech jednak nikogo nie zwiedzie jego rozmiar i to, że nie jest zagrożony wyginięciem. Jest to trzecie najszybsze stworzenie na Ziemi, potrafiące osiągnąć sto sześćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Miejsce drugie. Orzeł przedni. Orzeł przedni zamieszkuje Afrykę, Azję, Europę i Amerykę Północną. Jest to jeden z najpiękniejszych ptaków, zarazem będąc jednym z najsilniejszych europejskich orłów. Pomimo mniejszych rozmiarów niż jego konkurenci, potrafi wygrać w walce z dwa razy większym przeciwnikiem. Zwykle lata z prędkością czterdziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Niemniej podczas nurkowania z dużej wysokości osiąga prędkość do trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Miejsce pierwsze. Sokół wędrowny. Sokoła wędrownego spotkacie praktycznie wszędzie, na każdym kontynencie, z wyjątkiem Antarktydy. W Polsce co prawda nie jest ich olbrzymia ilość, ale i jego spotkanie jest możliwe. Jego rozpiętość skrzydeł to prawie jeden metr, przy dwa razy krótszym ciele. Sokół waży około jednego kilograma i jest prawdziwą petardą. Szybkość, z jaką porusza się sokół w trakcie ataku na zwierzynę, zmierzył Ken Franklin i było to w latach dziewięćdziesiątych. Skoczył on z ptakiem z dużej wysokości z samolotu i osiągnął prędkość czterystu kilometrów na godzinę. Uważa on jednak, że mogłaby być ona jeszcze większa. Fakt, większość zwierząt w tym zestawieniu była latających, ani jednego lądowego, ale jest to lista najszybszych zwierząt świata i właśnie tak ona wygląda. Dajcie znać, co o niej sądzicie i jaką listę chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, cześć!